Siemaneczko widzowie, witam was w pierwszym odcinku z gry Fortnite. Dzisiaj zagramy tryb bez budowania. Bo to jest to, co ja umiem tylko grać w tym Fortnite. <laughs> Ale no, widzimy się w rundzie. Już jesteśmy. I jeszcze oczekujemy na graczy, więc zapytacie, dlaczego mam Midasa? Bo to jest po prostu mój ulubiony skin. Nie mam za dużo skinów, znaczy no, trochę se tam mam skinów, no ale nie jakoś tak mega, mega dużo, nie? Więc no, mam praktycznie skiny z karnetu i to tyle jest, co jest w mojej szafce. Ale za to sam mogę stwierdzić, że no, że jakoś dobrze w miarę, może dobrze gram. Dobra, gdzie ja w ogóle lecę? Ja lecę zawsze w to miejsce. Dokładnie w to miejsce lecę. A czemu? Już wam zaraz wam pokażę. I zapytacie, co my tu robimy, co ja tutaj robię, co ja tutaj w ogóle chcę. No to patrzę, tu leci se ziomek, nie? I zazwyczaj O, shit. Z pierwszej. Nie. Nie, nie działa mnie. Nara. Właśnie tego się spodziewałem. On tu już zjechał. No i patrzcie. On się tu zaraz zejdzie. No i jeden dead, nie? Wiesz, no i mamy teraz cały lód do wzięcia. Bierzemy co najpotrzebniejsze.
Okej. Nie, nie, tego nie. Zresztą sobie biorę ten karabin. To nie ma tłumiku. I snajperka. Mam taki właśnie ten. Ty, Greedy mi zaczął tańczyć. To niezły banan ten klocek. Dobra, no i jak już sobie stąd... O to. Ty drillowiec. O. O. Jaki jestem... Jestem słaby aimowo. O Jezu. Dobra, widzimy się, widzowie, w kolejnej rundzie. Tragedia. Okej, widzowie, jesteśmy już w kolejnej rundzie, ale... Ojej. Dobra. Może landing będzie teraz lepszy. Że nie polegnę. Zmieniłem sobie skina. Ten, który mi daje po prostu też szczęście. To jest mój drugi ulubiony skin. Taki se drillowiec. Przez też można tu wbić, tu, tu. Można po prostu, wystarczy tylko po prostu dotknąć tamtej tyrolki, bo od razu macie ten. Od razu bierze coś se od Jonesiego, niszczy się te skrzynie. O kurde. No i macie całkiem dobrą broń na sam początek. No jeszcze coś tu wyleci. No ja miałem akurat szczęście z tym, ale będę musiał sobie zmienić celownik, bo ja... No. Dead.
Dobra, i sobie wychodzimy na powierzchnię. Zobaczcie, możecie... Wchodzimy sobie. Robicie po prostu kombinację. Pik i od razu go. Zaoszczędzacie z 3 sekundy, ale 3 sekundy mogą ratować przed ucieczką na przykład. Dobra. Jeszcze te też skrzynki, bo one mogą dać jakieś leczonko, coś tutaj dać. No właśnie. Jeszcze w tym budynku musimy znaleźć sobie snajpę, więc teraz sobie wracam. Dobra widzowie, snajpy może na razie nie znalazłem, ale przynajmniej znalazłem karabin. I z takim, tak wygląda moja broń. Takie ma dodatki i takie ogólnie ma... Po prostu to jest moja ulubiona broń. Dobra, tam są strzały. Lecimy w tamtą stronę. Chyba że... Nie, bo tu są też gdzieś strzały. No są. Dead. Dobra i... O kurde! Szaman, to ty? To ty szaman? On czeka, aż wychylę. Nie, on mnie podjeżdżać będzie. On se... O kurde! Nara. Kurde, z kilku stron mnie atakują. Trzeba się wycofać. Tylko gdzieś ten snajper tu jest. Tu jest. Dead! Co jest? Oddawaj snajperka. Mamo. Jeszcze strzelba. Skąd? Czy jestem ślepy? Nie, nie jestem jednak. Widziałem cię. Dobra, ale jednak może to ten... Może ja mam dobrego, nie wiem. No kurde. Nie, on naprawdę, on sobie jaja ze mną robi.
No on se... Nie no. Zostaw mnie. Proszę. Let's go! Dobra. Tiony. Dobra, i widzimy się do kolejnego typa. Stop. Dobra, widzowie, gdzieś tu strzały słyszałem, więc lecimy na miejscówkę. O kurde! Nie, nie, nie mamy. Wiesz, ja będę szybszy. Let's go. Miałem farta dużego teraz. Dobra, boss nie żyje, więc ja pójdę może do sejfu, bo prawdopodobnie tam będzie ziomek. Ale czekaj, nie masz tego gościa. Jakby chyba nie ma znacznika. Nie no, nie ma znacznika. Co jest? O! O Jezu, dobra, żeby tak nie trafić. Ty tam nawalasz mnie. On tu do... On myśli, że ja go nie widzę? Żebrawka, ja cię od razu widziałem. Dobra, jeden dead. Gdzie jest drugi? Tam. No nie no. No w końcu ktoś dostał. Dead. Tam jest jeszcze jeden jakiś. Ja wiedziałem, że tu będziesz. Ale weź, ty mnie nie podjeżdżaj tak. Nie no, mój kuzyn do mnie. Nie no, mój kuzyn. Wow! No i... No. Widzimy się. Widzowie, będziemy kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie jakiś miły komentarz. Do usłyszenia, no i cześć!